Moi drodzy, trwa burzowy okres w pogodzie. Cały czas mamy napływ ciepłych mas powietrza z południa. Te ciepłe masy powietrza spotykają się i stykają się nad Polską z powietrzem chłodniejszym, które znajduje się na północnym zachodzie. To powoduje do tego, że nad Polską mamy front atmosferyczny. Ten front atmosferyczny ma bardzo mocną tendencję do zafalowania, o czym przekonaliśmy się już w środę. Też przekonujemy się i przekonamy się zapewne w czwartek. Piątek również z burzami, natomiast sobota i niedziela to gwałtowne wyparcie tej ciepłej masy powietrza już poza nasze granice, a to może być jeszcze bardziej niebezpieczne pod kątem burz, więc dzieje się tutaj naprawdę dużo. Dzieje się tutaj naprawdę dużo, więc cóż, przejdźmy sobie do omówienia, ale na początku chwila dla naszego sponsora, marki E T A, producenta solidnego A G D z bezpłatną gwarancją do dziesięciu lat, obecnego na naszym rynku od ponad osiemdziesięciu lat. Możesz wspomóc rozwój tego kanału, wspomóc rozwój wyjazdów tych burzowych, wchodząc w link w opisie. Jeżeli znajdziesz coś ciekawego, no to skorzystaj z naszego kodu, będzie po prostu taniej. My natomiast przechodzimy z powrotem do pogody, bo tutaj dzieje się dużo, a musimy skupić się na ciśnieniu teraz, żeby i na sytuacji tutaj barycznej, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach. A więc tak, zaczynamy tutaj od szóstego, czyli od piątku, a w przypadku piątku nadal nad Polską będziemy mieli zafalowania frontu atmosferycznego. Ten front będzie rozciągał się daleko od północy Europy, oddzielając chłodne powietrze z północy od powietrza cieplejszego z południa. Ten front będzie ciągnął się daleko, daleko, aż nad Ocean Atlantycki. Z południa cały czas będzie napływać ciepłe powietrze, pchane tutaj do północy za, za sprawą wyżów znajdujących się nad całą praktycznie południową Europą. To tam, szczególnie na Bałkanach, bezchmurne w wielu miejscach kraju niebo, tam krajów tamtych naprawdę piękna pogoda. Natomiast inaczej sytuacja wygląda wzdłuż tych frontów atmosferycznych. Tutaj jest cały czas transportowane chłodniejsze powietrze. No i raz to chłodne powietrze wypiera ciepłe, raz ciepłe, chłodne. No i na tym froncie atmosferycznym co jakiś czas powstają niże, powstają większe zafalowania, a to wszystko powoduje, że mi piórko wypadło, ale ja już dzisiaj nie poprawiam. To wszystko powoduje, że no cóż, mamy falujący front atmosferyczny, mamy burzę, mamy tą niebezpieczną sytuację. Kolejny dzień to sobota. W przypadku soboty widzimy, że kolejny niż na tym froncie będzie przemieszczał się w kierunku północno-wschodnim. U nas znów napłynie chłodniejsze powietrze, będziemy mieli chłodny front atmosferyczny, który w sobotę będzie wypierał znów to ciepłe powietrze poza nasze granice, a więc front bardzo dobrze widoczny na obszarze Polski południowej, południowo-wschodniej. Tu mamy jeszcze jedno wyliczenie na sobotę.
Na godzinę, już mówię, na godzinę dwunastą. Widzimy tutaj, to jest drugi scenariusz, widzimy tutaj znów kolejny front atmosferyczny, kolejny, znaczy kolejny niż na froncie atmosferycznym, kolejne zafalowanie i kolejne burze, które tutaj docierałyby do Polski od zachodu. No dzieje się naprawdę dużo i zostaje nam jeszcze niedziela. A niedziela, no to przejście niżu, zafalowania na tym, znaczy przejście frontu atmosferycznego, zafalowania na tym froncie i być może kolejnego płytkiego niżu, a zatem kolejna strefa zbieżności i burza, ale już w chłodniejszej masie powietrza. Więc jak widzicie, dzieje się naprawdę dużo, a powodem tego jest napływ tych ciepłych mas powietrza z południa. Ten napływ jest cały czas z północy, napływ mamy chłodniejszych mas powietrza, ale nie ma tego przełamania. Nad Polską mamy, tak jak wspominałem wcześniej, podział. Mamy taki front atmosferyczny, który nam tutaj faluje. Mamy podział na cieplejsze, bardzo ciepłe, zasobne wilgoć powietrze znajdujące się na południu i zdecydowanie chłodniejsze powietrze znajdujące się na północnym zachodzie, które też jest zasobne w wilgoć i które też jest tutaj dosyć burzogenne, ale jednak mniej. W piątek sytuacja niewiele, niewiele się zmieni. Nadal będziemy mieli burze w Polsce. Cały czas widzimy tutaj ścieranie się tych dwóch mas powietrza, ale bardziej ciekawie sytuacja wygląda w sobotę, dlatego, bo do Polski z zachodu będzie zbliżał się niż i on zacznie zdecydowanie mocniej wypierać to ciepłe powietrze. Ten niż znajdować się będzie i przemieszczać się będzie nad cieśninami duńskimi. On spowoduje spływ chłodnych mas powietrza z północy już taki mocniejszy i spowoduje wyparcie ciepłych mas powietrza już tak daleko poza nasze granice. To będzie już takie mocniejsze wypieranie ciepłych mas powietrza, ale czy na długo? No, trzeba się przyjrzeć wolnym czasem, bo mamy kolejną falę bardzo wysokich temperatur, która dopiero zbliża się, będzie się zbliżała w sobotę i w niedzielę do Hiszpanii i pytanie, jak się to wszystko ułoży. No to zobaczymy z pewnością w kolejnych dniach, ale tutaj przed nami właśnie w sobotę i przede wszystkim w niedzielę i w poniedziałek mocniejsze ochłodzenie. No to przyjrzyjmy się, jak widzą to te wyliczenia modele numeryczne na kolejne dni. W przypadku piątku mamy już wyliczenie modelu Swiss H D cztery na cztery, żebyśmy mogli sobie zobaczyć mniej więcej wstępnie, jak będzie wyglądała sytuacja. A w piątek od zachodu w godzinach popołudniowych prawdopodobnie burze, burze, które będą przemieszczały się w kierunku wschodnim z odchyleniem na północny wschód, prawdopodobnie znów utworzą układ burzowy. Układ burzowy, który będzie wędrował w formie liniowej w kierunku wschodnim. Mogą być tutaj dwie albo trzy linie. No i tutaj przede wszystkim zagrożeniem będzie znów grad, przede wszystkim silny wiatr. Jeśli chodzi o wiatr, porywy do sześćdziesięciu bądź osiemdziesięciu, a lokalnie wieczorem nawet dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc kolejny bardzo niebezpieczny dzień przed nami, szczególnie w Polsce centralnej, w Polsce południowej w godzinach wieczornych. Będziemy oczywiście też obserwować tą sytuację i relacjonować, ale wydaje się, że piątek będzie kolejnym niebezpiecznym dniem. Burze będą przebierały, przybierały oczywiście, tak jak wspominałem, formacje liniowe. Energii potencjalnej co prawda będzie mniej, ale to jak widać może nie przeszkodzić za bardzo tym razem tym burzom. Opadów będzie dosyć mało. Prosiliście mnie wcześniej, żebym opady tutaj podawał, w tych codziennych podawać będę. Te burze będą dosyć szybko się przemieszczały poza, dalej w kierunku wschodnim, więc tutaj raczej mm, tych opadów nie będzie aż tak dużo nad danym obszarem. Grad, który może spaść podczas przemieszczania się tych, form, tych formacji konwekcyjnych, to szczególnie w województwach zachodnich od jednego do dwóch centymetrów. Im dalej na wschód, tym większe porywy wiatru, ale tym mniejsze, mniejszy grad może spaść. Tak to wygląda na piątek. No i kolejny bardzo interesujący dzień to jest sobota. Sprawdzamy tutaj model krótkoterminowy, model Swiss, żeby zobaczyć, jak ta sobota będzie wyglądała, bo w sobotę będziemy mieli już wypieranie tych ciepłych mas powietrza. A więc tak, w przypadku soboty aktualnie sytuacja wygląda tak, że burze będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim i też również w nocy, tylko już wtedy powinny być zdecydowanie słabsze. Wydaje się, na tą chwilę przynajmniej, że to wypieranie będzie być może dosyć spokojne. Nie wiemy, jak wygląda jeszcze niedziela w modelach krótkoterminowych, bo niedziela to już takie ostateczne wyparcie tych ciepłych mas powietrza poza nasze granice. No i tutaj musimy poobserwować jeszcze dokładniej, przyjrzeć się po aktualizacjach tym prognozom, bo tu do końca sytuacja nie jest pewna, ale wydaje się, że sobota będzie kolejnym dynamicznym dniem w pogodzie i tak jak wspominałem wcześniej w moim poprzednim, w jednym z moich poprzednich odcinków, że niedziela i poniedziałek to już ochłodzenie, mocniejsze ochłodzenie, temperatury nam mocniej spadną. Także cóż, widzimy się w terenie, widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.